Witamy w kolejnym odcinku podcastu Wojenne Historie. Witają Was Kamil Kawalec
i Norbert Bączyk.
Ten odcinek powstał we współpracy z wydawnictwem Bellona. Norbert, rozmawialiśmy już o jednej pozycji Claya Blaira. Było to Ciche Zwycięstwo, czyli monumentalne dzieło o tym, jak amerykańska flota podwodna zadusiła, można powiedzieć, Japonię. Ale mówiąc o monumentalnym dziele, nie możemy przejść obojętnie obok najbardziej monumentalnego dzieła, to słowo chyba często się dzisiaj będzie powtarzało, monumentalnego dzieła Claya Blaira, czyli Hitlera wojna U-Bootów. Dwa olbrzymie 800-stronicowe tomy, w których autor kreśli, mogę chyba śmiało powiedzieć, całą historię Bitwy o Atlantyk. Czy mógłbyś przybliżyć naszym słuchaczom to, powtórzę jeszcze raz, monumentalne dzieło?
Tak, masz rację, Kamilu, rzeczywiście. Hitlera wojna U-Bootów Claya Blaira to największa pod względem objętości książka tego autora. Przypomnijmy, w czasie II wojny światowej amerykańskiego podwodniaka, który pływał na jednym z okrętów podwodnych amerykańskich na Pacyfiku, czyli na tym obszarze operacyjnym, któremu poświęcił Ciche Zwycięstwo. Blair, żeby dopełnić obrazu wojny podwodnej w II wojnie światowej, nie mógł przejść obojętnie wobec bitwy o Atlantyk, tych wielkich zmagań morskich, które toczyły się znacznie dłużej niż wojna na Pacyfiku między Stanami Zjednoczonymi i Japonią, bo nie od grudnia 1941, tylko już od września 1939 roku trwała wielka wojna, wielka bitwa o Atlantyk. I Blair postanowił opisać tą historię tych zmagań w podobny sposób jak Ciche Zwycięstwo, czyli niezwykle szczegółowo, drobiazgowo, analitycznie, z jednej strony przez pryzmat statystyk, czyli liczb, ale z drugiej strony przez obraz konkretnych pojedynków, konkretnych bitew, konkretnych ludzi, konkretnych dowódców.
Bo bitwa o Atlantyk była przecież najdłuższą bitwą II wojny światowej.
Tak można powiedzieć, jeżeli pewien cykl starć morskich nazwiemy bitwą, to jest oczywiście umowne określenie bitwy o Atlantyk, ale jeżeli nazwiemy bitwę Atlantyk bitwą, to była to rzeczywiście najdłuższa i pod względem materiałochłonnym najbardziej wymagająca ze wszystkich bitew II wojny światowej. Hitlera wojna U-Bootów to klasyk, który dzisiaj do naszych rąk trafia dzięki wydawnictwu Bellona i tak jak powiedziałeś, Ciche Zwycięstwo to jest jeden opasły tom. Teraz czytelnik otrzymuje do swojej dyspozycji historię rozpisaną w dwóch tomach. Prawie 1900 stron historii Bitwy Atlantyk. Tego się inaczej nie da zrobić. Podzielone na dwa tomy, każdy z nich znacznie powyżej 800 stron, czyli mówimy o i dziele, które jest monumentalne, i o wydaniu, które jest monumentalne, dlatego że otrzymujemy książkę w twardej oprawie, z elegancką okładką, bardzo gustownie, ciekawie wydane. Wygląda na półce świetnie.
Nie tylko na półce, bo muszę zdradzić naszym słuchaczom, że trzyma się w ręku i jeden i drugi tom naprawdę robi olbrzymie wrażenie. Opowieść o tej najdłuższej bitwie II wojny światowej nie może być skrótową opowieścią.
Nie, nie może być skrótową opowieścią. To jest bardzo niezwykle istotne. Ja cenię Hitlera, Wojnę U-Bootów Blaira, dlatego że Blair, praktyk wojny podwodnej, historyk marynista, buduje dwie przeciwstawne narracje, dwie przeciwstawne historie. Mówi w Cichym Zwycięstwie, patrzcie, my Amerykanie, mając takiego, a nie innego przeciwnika na Pacyfiku, zwyciężyliśmy go, chociaż nie bez trudności. Natomiast w Hitlera, Wojnie U-Bootów, Blair stawia inną tezę. Patrzcie, a tu Niemcy rzucili nam, wolnemu światu, wyzwanie i temu wyzwaniu nie sprostali. Dlatego, że tezą podstawową Blaira jest, z czym ja się w pełni zgadzam, zresztą nasi słuchacze doskonale to wiedzą, jeżeli słuchają odcinków poświęconych walkom na Atlantyku, że cały ten niemiecki wysiłek był parą w gwizdek, że to olbrzymie niemieckie zaangażowanie przemysłowe i militarne do tego, aby zadusić Anglię, żeby odciąć ją od dostaw drogą morską, bez których ona nie mogła funkcjonować, to się Hitlerowi nigdy nie mogło udać i nigdy, w odróżnieniu od czasów I wojny światowej, nawet nie był blisko tego momentu. Blair prowadzi czytelnika jednocześnie ścieżkami taktyki, sztuki operacyjnej i strategii. Czytając gigantyczne, monumentalne dzieło, możemy śledzić poszczególne bitwy morskie, poszczególne wilcze stada atakujące określone konwoje. Oczywiście poznajemy historię Kriegsmarine, poznajemy historię rozwoju niemieckiej floty podwodnej, poznajemy okręty, którymi dysponowali Niemcy. To wszystko jest u Blaira, ale jednocześnie oprócz tego, że Blair prowadzi nas krok po kroku, kampania po kampanii, rok po roku, bitwa po bitwie, konwój po konwoju, Blair jednocześnie pokazuje nam to w szerszym kontekście. Kontekście wielkiej strategii i czyni to zupełnie inaczej niż na przykład lubili opowiadać o tym wtedy czołowi politycy zachodni.
A co takiego innego jest w narracji Blaira?
Weźmy na przykład Winstona Churchilla. Churchill w swoich wspomnieniach pisze o tym, że wojna z ubotami miała swój przerażający dramatyzm, którego kulminacją były wielkie bitwy konwojowe na początku 1943 roku. I to jest taka angielska maniera, można by powiedzieć, premiera pisarza, który Dramatyzuje ponad miarę, aby podkreślić tym bardziej heroizm czynów, których dokonali jego ludzie, jego podwładni. Blair tymczasem, chociaż interesuje się emocjonalną stroną wojny i pokazuje na łamach Hitlera wojny U-Bootów tą emocjonalną stronę wojny, mówi jednocześnie językiem statystyki, co jest charakterystyczne i typowe dla amerykańskich żołnierzy wysokiego szczebla. To jest bardzo charakterystyczne, że Amerykanie analizują na chłodno. Amerykanie analizują poprzez liczby. I to świetnie jest pokazane na początku drugiego tomu, tytułem wyjaśnienia, jaka jest granica między pierwszym a drugim tomem tej książki. Otóż to jest 1 września 1942 roku, czyli pierwszy tom książki nosi podtytuł Myśliwi i obejmuje okres od września 1939 roku do sierpnia 1942 roku, czyli obejmuje pierwsze 3 lata wojny.
A skąd ta data? Dlaczego akurat tą datę wybrał Blair do podzielenia tych monumentalnych tomów na dwie części?
Kierował się statystyką. Od września 1942 roku potencjał U-Boot-Waffe w zakresie zatapiania statków handlowych był już niższy niż moce produkcyjne amerykańskich czy szerzej alianckich stoczni. Czyli w tym momencie nastąpił punkt zwrotny, że mimo wysiłku wzrostu potencjału niemieckich okrętów podwodnych od września 1942 roku i tak topiły one mniej niż produkowały w tym czasie amerykańskie stocznie. I dlatego Blair daje ten 1 września 1942 jako punkt do rozpoczęcia drugiego tomu, który nosi tytuł Ścigani i obejmuje czas do maja roku 1945.
Wróćmy zatem do tego, o czym powiedziałeś, czy tej różnicy w narracji Blaira, a chociażby Winstona Churchilla. Czy to wyraża się tylko i wyłącznie w suchych liczbach i braku dramatyzmu u Blaira?
U Blaira też jest ten dramatyzm, natomiast Blair jednak nie traci z oczu tego, że statystyka jest najważniejsza. W tym sensie, że jeżeli Churchill mówi, że w styczniu, w lutym, w marcu 1943 roku nastąpił szczyt bitwy Atlantyk, że admirał Dönitz, dowódca U-Boot-Waffe, a potem w ogóle dowódca Kriegsmarine, rzucił na konwoje atlantyckie wszystkie swoje siły. Doszło do wielu ciężkich bitew konwojowych, gdzie alianci ponieśli bardzo duże straty i że nastąpił kryzys. I to w wielu książkach o bitwie Atlantyk znajdziesz. Styczeń, luty, marzec 1943 roku, że jest naprawdę ciężko. I Churchill też to podkreślał, że te bitwy konwojowe wtedy były niezwykle dramatyczne i to była taka najczarniejsza godzina tuż przed świtem, bo przecież wiosną 1943 roku U-Boot-Waffe zostało pobite. Ale u Blaira wygląda to zupełnie inaczej. Blair mówi, że w tym krytycznym okresie na początku 1943 roku było trudno, ale jak to ładnie ujął Blair, w ciągu tych samych 4 miesięcy, chodzi o okres styczeń, luty, marzec i kwiecień 1943 roku, czyli o początek roku 1943.
I Blair pisze tak. W ciągu tych samych 4 miesięcy alianci przeprowadzili szlakiem północnoatlantyckim na wschód i na zachód 59 konwojów złożonych z 2401 statków. Ponad połowa z nich, 1320, wypłynęła z Nowego Jorku jako idące na wschód konwoje HX i SL. Pozostałe 1081 statków wyszło z Wysp Brytyjskich do obu Ameryk w konwojach idących na północ ON i ONS. Z ogólnej liczby 2401 statków uboty zatopiły 111, 73 płynące na Wyspy Brytyjskie oraz 38 wracających do Ameryki Północnej. Stanowiło to ponad 5% wszystkich statków, które przepłynęły w konwojach przez północny Atlantyk. I jak konkluduje Blair? Wynika z tego, że w ciągu powyższych 4 miesięcy 95% statków, które kursowały w owych 59 konwojach, dopłynęło do portów przeznaczenia.
Nie było aż tak ciężko, jak pisał Winston Churchill.
Było bardzo ciężko, ale z punktu widzenia prowadzenia wojny nie wydarzyło się wówczas nic, co zagrozić mogłoby Wielkiej Brytanii i budowie potencjału do inwazji na Francję. Chodzi o to, że nawet w roku 1942, w tym domniemanym największym okresie sukcesów U-botów, tak naprawdę potęga aliantów była tak duża, że nie mieli oni przecież problemu z dokonaniem projekcji siły w postaci lądowania w Afryce Północnej. Nie mieli problemu, aby zbudować w roku 1942 zawiązki amerykańskiego lotnictwa strategicznego w Wielkiej Brytanii. Chodzi o to, że niemieckie uboty siały spustoszenie i na ten temat Blair bardzo dużo pisze, ale nigdy nie zdołały zagrozić żywotnym interesom Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych rozumianych jako system konwojów między dwoma kontynentami. Nawet w okresie największych sukcesów liczba statków topionych w konwojach północnoatlantyckich była minimalna z punktu widzenia statystyki. Można by powiedzieć, że cały niemiecki wysiłek wojny podwodnej, jeśli chodzi o liczbę dostarczanych towarów z Nowego Świata do Starego Świata, to było jak ugryzienie komara i temu Blair poświęca bardzo dużo uwagi. Aby zwyciężyć U-Boot-Waffe, alianci musieli zbudować potężną flotę jednostek osłonowych, lotniskowców eskortowych i wielu tego typu okrętów. Musieli zbudować taśmową produkcję statków handlowych. To był olbrzymi wysiłek przemysłowy, o którym Blair bardzo dużo pisze. Ale ten wysiłek był w wymiarze potencjału gospodarek alianckich nieporównywalnie mniejszy i nieporównywalnie mniej uciążliwy niż budowa floty podwodnych okrętów przez Hitlera. Innymi słowy, budowa kilkuset, a ostatecznie ponad 1000 okrętów podwodnych przez Hitlera była dla Niemiec i dla niemieckiej gospodarki o wiele większym wysiłkiem niż budowa floty osłonowej i floty handlowej przez aliantów. Tym bardziej, co też zresztą wielokrotnie podkreśla Blair, że już na starcie alianci dysponowali flotą liczącą wiele milionów ton.
Innymi słowy, Niemcy, zaczynając wojnę z 57 okrętami podwodnymi, na dzień dobry musieli zmierzyć się z tysiącami jednostek handlowych w służbie Wielkiej Brytanii, a potem z każdym rokiem było już tylko gorzej. Poza tym niemiecka flota podwodna na przykład w roku 40, będąc mniej liczna, zatopiła więcej statków niż w roku 41, będąc liczniejszą, ale już musząc mierzyć się z silniejszymi siłami osłony oraz będąc bardziej rozproszoną na wiele frontów. Czyli Blair kreśli nam historię wielkich zmagań, gdzie Niemcy z góry skazani są na porażkę. Ale oczywiście Blair nie jest całkowitym deterministą. Nie mówi, o po prostu Niemcom nie mogło się udać, bo byli za słabi. Pokazuje ich wysiłek, pokazuje wąskie gardła alianckie, gdzie Niemcy naprawdę mogli być groźni. Bardzo dużo uwagi poświęca zagadnieniu strat amerykańskiej floty handlowej na Atlantyku w roku 1942. To nie był mecz do jednej bramki, Blair doskonale to wie. Gdy się tą książkę czyta, to doskonale widać, że amerykański podwodniak mówi: przestrzeń i przeciwnik były zbyt potężne, Niemcy porwali się z motyką na słońce. Innymi słowy, książka Blaira o niemieckich ubotach jest i książką szczegółową, i książką analityczną, i książką zawierającą nieprawdopodobną ilość szczegółów, informacji i danych. Dla historyka wojskowości jest to prawdziwa kopalnia złota. W licznych aneksach, które wydawca zamieścił w ramach książki, znajdziemy wszystkie uboty, wszystkich ich dowódców, łącznie nawet z datami objęcia przez nich stanowisk, a nawet z datami urodzenia, czyli każdy niemiecki dowódca okrętu podwodnego ma tam swój odnośnik, kiedy się urodził, kiedy objął służbę, kiedy objął okręt podwodny i jak potoczyły się jego losy, to znaczy czy zginął, czy przeżył wojnę. Mi osobiście, jako historykowi wojskowości, podoba się ten chłodny, analityczny styl narracji Blaira, to znaczy on przechodzi do konkretnych walk, do konkretnych bitew, do konkretnych ludzi. On opisuje każdą kampanię, każdą bitwę, każdy kluczowy moment bitwy o Atlantyk. Ale podoba mi się u tego autora ten stały powrót do kontekstu strategicznego, do kontekstu operacyjnego i do kontekstu liczb. Właśnie jest jakby antytezą Churchilla, gdzie Churchill zbyt emocjonalnie, a przez to fałszywie opisuje określone zdarzenia. Blair jest chłodny, ale dzięki temu, że jest chłodny, jest precyzyjny, jest konkretny. Ta książka, a właściwie te dwa opasłe tomy są niezwykle precyzyjne. I Blair na przykład mówi, że Niemcy chwalili się na początku 1943 roku, w tym kulminacyjnym momencie bitwy o Atlantyk, że ich flota liczy prawie 400 ubotów.
I Blair mówi, tak, to prawda, w wymiarze ogólnym Niemcy mieli tyle okrętów, ale tu należy odliczyć jednostki szkolne, należy odliczyć okręty zaopatrzeniowe, należy odliczyć okręty niesprawne. I nagle z tych 400 okrętów statystycznych robi mu się na obszarze operacyjnym 157. I mówi, potęga Dönitza, potęga U-Bootwaffe przyrastała za wolno w stosunku do wyzwań. W 40, 41, 42, 43 oni wciąż byli spóźnieni. Oni wciąż byli zbyt słabi, żeby realizować stawiane im zadania. To dlatego użyłem tego określenia, ten atak z motyką na słońce. Wojna na morzu, bitwa o Atlantyk była dla Niemiec z góry przegrana, a w momencie uruchomienia amerykańskich rezerw i amerykańskiej gospodarki była już przegrana w sposób absolutny. Dlatego, że Blair to wyraźnie mówi. Największe sukcesy Niemcy odnosili w roku 40 i 41. I odnosili je nie wielkością swej floty, nie liczbą ubotów, tylko niewielką grupą świetnie wyszkolonych załóg, agresywnych dowódców, którzy byli niezwykle odważni, ale jednocześnie mogli działać w warunkach, gdy przeciwnik nie był jeszcze wystarczająco silny i wystarczająco przeszkolony, żeby im przeszkadzać. I co też bardzo istotne, co podkreśla Blair, uboty nie działały w próżni, działały w towarzystwie okrętów nawodnych, lotnictwa, wojny minowej. W tym wszystkim Niemcy byli efektywni właśnie tylko na początku wojny, a im dłużej ta wojna trwała, ich efektywność malała. I Blair pisze, w 1942 roku, kiedy teoretycznie uboty miały zatopić największy tonaż swojej historii działań, bo to oczywiście jest prawda, to jest matematycznie udowodnione. W roku 1942 Kriegsmarine posłała na dno najwięcej statków handlowych wroga. Ale jednocześnie Blair zawsze opisuje takie zjawisko w kontekście. I oprócz narracji bieżącej tej książki mamy w niej mnóstwo tabel, aneksów, załączników, które są jakby podkładką do tez Blaira. Zresztą Blair, co jest bardzo dobre, kiedy się czyta jego książkę, on nie każe nam gdzieś szukać załącznika numer 36 na jakiejś tam stronie. Bardzo często od razu dostajemy informację, która potwierdza jego tezę. I bardzo ciekawy jest na przykład posłowie drugiego tomu, kiedy Blair dokonuje rekapitulacji tego, co napisał wcześniej. No bo Kamilu, czytasz, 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 pierwszy tom, drugi tom. Mówimy o książce, która ma, i to bez przypisów, bez indeksów, bez bibliografii, ponad 1800 stron. Możesz czasem zapomnieć, co było 600 stron wcześniej, prawda? A więc na koniec autor dokonuje pewnej rekapitulacji swoich poglądów, swoich tez. I dla mnie to jest jak strzał z pancernika Iowa. Blair rekapituluje efektywność ubotów w walce z konwojami na północnym Atlantyku. I w tym roku 42, o którym wspomniałem, niewyobrażalna liczba jednostek idzie na dno alianckich, ale efekt jest taki, że Blair mówi, Konwojów w 1942 na północnym Atlantyku było 72, statków przeszło 3400, zatonęło 89. W 1943 roku konwojów, pisze, było 299, statków przeszło 12 754, zatonęło 158. W 1944 konwojów było 380, statków przeszło 18 856, zatonęło 18. Blair mówi, że konwoje północnoatlantyckie to była jak wzbierająca fala, że Niemcy znajdowali się w sytuacji nawet w roku 1942 beznadziejnej, bo to były procenty, pojedyncze procenty zatapianych jednostek. A kiedy sumować wysiłek, odkąd Stany Zjednoczone przystąpiły do wojny, do zakończenia II wojny światowej w Europie, to się okaże, że Amerykanie i Brytyjczycy wymienili się, że tak ujmę, prawie 1000 konwojów. W ramach tego prawie 1000 konwojów, oczywiście Blair jest niezwykle precyzyjny, mówi, że tych konwojów było 953. Mówimy tylko i wyłącznie o konwojach transatlantyckich pomiędzy kontynentem amerykańskim a Wyspami Brytyjskimi, w obie strony. A więc odkąd Ameryka przystąpiła do wojny, tych konwojów było 953. W tych konwojach przeszło w obie strony ponad 45 tysięcy statków. I te żelazne rekiny Dönitza zdołały urwać tylko 272 jednostki. I konkluzja Blaira jest prosta. Poniżej 1%. I Blair strzela po raz kolejny salwą z pancernika Iowa. Pokazuje lista konwojów północnoatlantyckich według typologii HX, ON, SC, ONS, UT, TU, wszystkie. I zawsze na koniec jest skuteczność przeciwnika poniżej 1%, poniżej 1%, poniżej 1%. I oczywiście Churchill mógł się denerwować, jeżeli w styczniu, w lutym, w marcu 1943 roku uboty posłały na dno nie 1%, tylko 5% statków idących w konwojach. No to to dla brytyjskiego premiera, wcześniej pierwszego lorda admiralicji, no to był szok. Ale to nadal było tylko 5%.
Zwłaszcza, że te pozostałe procenty były, że tak powiem, zatapiane na mniej istotnych, na drugorzędnych teatrach działań.
To prawda. Niemcy rozpraszali swój wysiłek. Blair zresztą opisuje i śledzi na łamach książki każdy teatr operacyjny, gdzie działają uboty. No, tam, gdzie Dönitz wysyła uboty, śledzi go Blair, chociaż to jest książka jednak nastawiona na walkę na bitwę o Atlantyk, więc nie spodziewajmy się tutaj specjalnie szczegółowych informacji o działaniach na Bałtyku w roku 1945, no ale nie dziwmy się, to nie jest ten teatr operacyjny. Natomiast jak typowy amerykański historyk Blair mówi, że wojnę należy analizować przez system. Każdy słuchacz naszego podcastu wie, że to jest ten sposób myślenia i ten sposób analizy, który jest bliski również nam. On pokazuje wojnę przez system, przez gospodarkę, przez wzrost potencjału, przez fluktuację gotowości bojowej, przez to, ile tak naprawdę w punkcie X możesz rzucić jednostek, a ile w ogóle okrętów wyjdzie ci w morze przez 12 lub 24 miesiące. Bo to nie jest sztuka, użyję tutaj porównania piłkarskiego, być genialnym piłkarzem przez 5 minut 90-minutowego spotkania. Mecz trwa tak długo, dopóki sędzia go nie zakończy. Blair Krok po kroku opisuje z jednej strony wzrost potencjału aliantów, z drugiej strony wzrost potencjału Ubotwaffe, ale zderza to ze sobą i mówi, patrzcie, Niemcy produkują okręty w pewnym momencie taśmowo, im większy wysiłek wkładają w tą walkę, tym mniejsze efekty osiągają. I wyjaśnia czytelnikowi, dlaczego tak jest. Właśnie przez pryzmat tej lawiny konwojów, tego gigantycznego wzrostu intensywności kursowania statków po Atlantyku. Blair mówi wprost. W 1942 roku, kiedy uboty były silne, konwojami transatlantyckimi przeszło 3,5 tysiąca statków. W 1944, kiedy zostały złamane i pokonane, przeszło prawie 19 tysięcy. Czyli to pokazuje, z jakim wyzwaniem musiał się mierzyć Dönitz. Bo to nie o to chodzi, że Dönitzowi się marzyło, że on będzie miał 300 ubotów w linii i on pokona przeciwnika. 300 ubotów w linii. To Dönitzowi chyba w ogóle nie marzyło się, jaka armada wyjdzie mu naprzeciw. Że tego 300 ubotów to będzie nic. Jest oczywiście książka Blaira. Trudno się dziwić, aby amerykański patriota, amerykański podwodniak, amerykański historyk swoimi książkami nie składał hołdu własnemu państwu. Jest ta książka książką z punktu widzenia amerykańskiego. To nie ulega wątpliwości, ale amerykański historyk ma łatwo. Wszystkie armaty stoją za nim, a nie przeciwko niemu. Te statystyki, ta historia II wojny światowej na morzu, to jest historia zwycięstwa połączonej, bo nawet nie amerykańskiej, ale przede wszystkim brytyjskiej floty eskortowej i amerykańskiego potencjału gospodarczego, zwycięstwa nad Kriegsmarine, które szarpie się, walczy do końca. I to też Blair jakby oddaje Niemcom, że oni walczą często w sytuacji beznadziejnej do końca. Dönitz wciąż pcha, pcha, pcha te okręty. Hitler wciąż daje mu pieniądze, daje mu ludzi, daje mu stal, daje mu paliwo na te żelazne rekiny. Niemcy biją się do końca, Niemcy najróżniejszych podejmują się prób przełamania tego impasu, ale i tak, jak Blair podkreśla, są zwierzyną. Oni są zwierzyną. Okręt podwodny, jednostka zaczepna, broń ofensywna staje się tak naprawdę zwierzyną.
Tu siłą rzeczy też nasuwają się pewne analogie do Cichego Zwycięstwa, czyli do tego, jak toczyła się wojna podwodna na Pacyfiku. Rozmawiając o książce Ciche Zwycięstwo, bardzo podkreślałeś wywiadowczą stronę amerykańskiego zwycięstwa. Jak to prezentuje się w wypadku Bitwy Atlantyk? Czy rzeczywiście to złamanie kodów Enigmy według Blaira odgrywało tak dużą rolę, jaką się przypisuje temu faktowi?
Tak, oczywiście, ale jednocześnie Blair inaczej rozkłada akcenty w porównaniu do Cichego Zwycięstwa. Dlatego, że Blair oddaje cesarzowi co cesarskie. Złamanie enigmy, możliwość czytania niemieckiej korespondencji, ale też pamiętajmy, i to Blair też oczywiście pisze, to nie było tak, że przez całą wojnę czytano depesze niemieckich okrętów podwodnych, to był proces, trzeba było czasami te uboty zdobywać, wyjmować nowe enigmy z dodatkowymi modyfikacjami, to wszystko był proces. Ale rzeczywiście Blair mówi tak, krypto, łamanie kodów, łamanie enigmy to było niezaprzeczalnie bardzo ważne, ale jednocześnie, tak jak powiedziałem, Blair inaczej rozkłada akcenty.
Blair mówi tak: japońska flota handlowa była jednak nieporównywalnie słabsza niż aliancka i działała na mimo wszystko jednym zamkniętym akwenie, nawet tak wielkim jak Ocean Spokojny, ale jednak na jednym zamkniętym akwenie. W związku z czym zaglądanie do japońskich depesz miało olbrzymi efekt niszczący dla japońskiej floty. Amerykańskie okręty po prostu były dobrze naprowadzane na cel. Natomiast na Atlantyku oczywiście czytanie Enigmy pozwalało omijać konwojom wilcze stada, które często atakowały w próżnię i pozwalało atakować te wilcze stada zespołom uderzeniowym alianckim. To jest ważne, ale Blair podkreśla, że w żaden sposób nie umniejszając tych sukcesów, różnica była taka, że to alianci byli liczniejsi na morzu, na Atlantyku. To alianci byli tą potęgą nie tylko na wodzie, ale i w powietrzu, rozbudowywaną ciągle o nowe bazy, o nowe zdolności i że kryptologia była super ważna na Atlantyku, natomiast nie byłoby efektu, gdyby nie szła za nią ta potęga liczb, rozumiana liczbą jednostek eskortowych, liczbą konwojów, liczbą statków, liczbą lotniskowców itd., itd. Czyli pokazuje tutaj, że na Pacyfiku dzięki kryptologii Amerykanie mieli łatwo i że tak naprawdę kryptologia, czytanie japońskich depesz to był kluczowy moment. Po prostu amerykańskie okręty podwodne miały łatwą pracę, jeżeli to tak można ująć, natomiast na Atlantyku było inaczej. To wyzwanie było większe, ale jednocześnie też ta potęga aliantów była nieporównywalna.
Czyli można pokusić się o tezę, że jednak złamanie kodów Enigmy nie było kluczowe dla zwycięstwa aliantów w bitwie Atlantyk. Czy to za daleko idąca teza?
Blair tak odważnej tezy nie stawia, natomiast jednak podkreśla, że w tym wypadku nawet gdyby alianci byli na morzu słabi, to ta rozkręcająca się potęga Kriegsmarine, nawet gdyby alianci czytali Enigmę cały czas, to i tak byłaby wtedy śmiertelnie groźna. Tak czy inaczej trzeba było fizycznie przeciwstawić się temu zagrożeniu i alianci temu zagrożeniu sprostali. Podsumowując, jeżeli kogoś interesują szczegóły wojny, na przykład potrzebuje informacji, jaki dokładnie statek, jakiego dnia zatonął w jakim konwoju, kto go zatopił, albo jakie straty ponoszono na określonym obszarze operacyjnym, albo jakimi siłami dysponowano. Słowem, każdy naprawdę zainteresowany wojną morską, a bitwą o Atlantyk w szczególności, powinien znać to monumentalne dzieło Claya Blaira, gdyż jest to książka niezwykle wartościowa, niezwykle szczegółowa, niezwykle ważna w naszym rozumieniu nie tylko bitwy o Atlantyk, nie tylko II wojny światowej, ale pojęcia systemowości jako takiego. Hitlera wojna U-Bootów Claya Blaira to jest książka o systemie. O systemie, który pokonał uboty Hitlera, bo był potężniejszy, bo był bardziej wydajny, bo był bardziej efektywny i stoczył gigantyczną, wieloletnią bitwę, którą wygrał, ale dzięki tej potędze alianckiego przemysłu, dzięki wydajnemu systemowi było właściwie z góry do przewidzenia, że zwycięży, chociaż oczywiście wymagało to lat olbrzymich wysiłków i heroicznego zaangażowania najpotężniejszych mocarstw światowych. Ja w każdym bądź razie najnowsze wydanie Bellony w twardej, eleganckiej oprawie, dwutomowe, polecam Państwu. Myślę, że każdy miłośnik naszego podcastu zauważy pewną wspólnotę poglądów, pewną wspólnotę idei, jaką reprezentował nieżyjący już Clay Blair, a jaką my staramy się również naszym słuchaczom przekazać naszymi podcastami.
Jeżeli ktoś nie posiada jeszcze tej monumentalnej pozycji, może ją znaleźć w linkach, które umieściliśmy w opisie do tego odcinka. A tymczasem, Norbert, dziękuję Ci za ten odcinek i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, że byłeś z nami do końca tego odcinka. Odwiedź nas na Facebooku, Instagramie, Twitterze lub TikToku. Wszędzie tam znajdziesz nas wpisując podcast Wojenne Historie. Do usłyszenia.